Drugi tom, 19 marca 1899 roku. Po sposobie mówienia Jezusa jasno widać, że to On, a nie diabeł. Dziś rano, kiedy Jezus się ukazał, obawiałam się, że to nie Jezus, ale diabeł, który chciał mnie oszukać. Tak jak zwykle skarżyłam się, a Jezus powiedział do mnie: Córko, nie obawiaj się, nie jestem diabłem. A w dodatku, jeśli diabeł mówi o cnocie, jest to zabarwiona cnota, a nie prawdziwa cnota. Nie ma on mocy wpajania cnót w duszę, ale tylko o nich mówi. A jeśli czasem ukazuje, że chce, aby dusza uczyniła trochę dobra, to nie jest ona wytrwała i w momencie, kiedy czyni to małe dobro, jest wyczerpana i wzburzona. Tylko ja mam moc, by wpoić siebie w serce, by pozwolić duszy ćwiczyć się w cnotach i pozwolić jej cierpieć z odwagą, spokojem i wytrwałością. Poza tym, czy diabeł kiedykolwiek poszukiwał cnót? On poluje na wady, nie obawiaj się więc i bądź spokojna.